Witam Państwa w wiadomościach Lata w Teatrze. Robiliśmy dzisiaj reportaż w wspaniałym lesie, tajemniczym lesie. I nie uwierzą Państwa, kogo tam spotkaliśmy. Krasnoludki.
Siema.
To są właśnie krasnoludki, które spotkaliśmy. Drogie krasnale, drogie krasnale, jak macie na imię?
Duduś.
Duduś?
Dudek 2.
Dudek 2. Jesteście braćmi?
Tak. Tak.
Ale macie inne czapki. Co to znaczy?
Czyli ja jestem z innej, na przykład, bo mama znalazła mnie w innym lesie, a ja go znalazła w
W którym mieszkamy.
tym lesie, w którym mieszkacie.
Czyli jesteście braćmi przyrodnimi.
Tak. Tak.
A dobrze się dogadujecie?
I to jak?
Czy krasnoludki potrafią czytać sobie w myślach?
Nie. Nie.
A wy jako bracia potraficie sobie czytać w myślach albo między wierszami?
Czasami tak, czasami nie. W mózgu umiem czytać.
Umiesz czytać w mózgu? Proszę Państwa, krasnoludki potrafią czytać w mózgu.
<laughs> Ale tylko mojemu bratu.
A, tylko bratu. To jest taka braterska więź. Kochane krasnale, czy krasnoludki myją zęby?
Nie. Jemy czekoladę z karmelem.
I nie musicie myć zębów?
Nie. No bo jemy czekoladę z karmelem, potem jemy gumę E do żucia i to z waszego miasta to jeden gościu nam przynosi, taka ona się chyba Orbit nazywa i no i ona nam myje zęby i nie musimy myć.
Wszystkie dzieci świata Wam zazdroszczą w tym momencie. Ja jako dorosła osoba, reporter, również Wam zazdroszczę.
Też. O, ma...
Wywiad dnia. Wywiad z krasnoludkiem. Jak to jest w świecie krasnoludków?
Jest kolorowe, kolorowe, motylki latają i jest bardzo kolorowo. Mamy dobrą królową, która szanuje nas i nam rozkazuje też dobrze.
Dobrze, a jak ten nasz krasnoludek się nazywa?
Jestem ogrodniczka, pomagam w ogrodzie królewskim.
Może nam powiesz, jakie są krasnoludki?
Krasnoludki są wesołe, też mają peleryny, ale też może w innych kolorach. Liczby.
Okej, a ile krasnoludków nosi okulary?
Okulary akurat. Mamy 5 krasnoludków nosi okulary. Ogrodniczek, akurat ogrodniczki muszą nosić okulary, dlatego żeby lepiej widzieć rośliny.